Chodź, pokażę Ci, w jaki sposób zrobić zapięcie do sweterka w brzegu, w którym nie ma wykonanych wcześniej dziurek na guziki. Otóż, jako zapięcie służą nam pętelki, a teraz pokażę Ci, jak je wykonać. Potrzebujesz igły dziewiarskiej i podwójnie nawleczonej na nią nici, najlepiej tej, z której był dziergany sweterek. Wkłuwam się następnie w ikordowy brzeg mojego sweterka i tworzę z kilku tych nitek pętelkę, która ma pasować oczywiście rozmiarem do mojego guzika. Ja tutaj sobie jako miarkę stosuję mój ołówek, który wiem, że pozwoli mi na uzyskanie odpowiedniej średnicy tej pętelki. Kiedy pętelka z samych nitek jest już gotowa, przymierzam następnie, czy pasuje rzeczywiście do mojego guzika, bo jeszcze tutaj mam możliwość regulowania jej, a następnie oplatam te nitki w taki sposób, jak pokazuję Wam na filmie, czyli wkłuwam się w pętelkę, nitka zostaje za igłą i wykonując takie właśnie ruchy, oplatam całą tą pętelkę dookoła. Kiedy całość pętelki jest już opleciona tą drabinką, wkłuwam się następnie w ścieg, zabezpieczam wolne końce nici supełkiem i wprowadzam je w dzianinę swetra. Dajcie mi znać teraz, czy takie zapięcie będziecie wykorzystywać w swoich projektach.